Witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną dawkę ciekawych informacji o mistrzowskich wibracjach. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony mistrzowskiej czwórce, czyli czwórce spod liczby 22. Jeśli jesteś 22, to warto posłuchać, ponieważ możesz dowiedzieć się czegoś, co być może będzie kluczem dla Ciebie do rozwiązania jakiejś sytuacji bardzo trudnej, wyzwaniowej, wyjścia być może z jakiegoś impasu życiowego. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, Ewa Rok-Żarska. Mistrzowska czwórka, czyli czwórka z 22, to jest osobowość bardzo empatyczna, bardzo wrażliwa, jednocześnie też bardzo skromna. Ma w sobie dużo subtelności, dużo wyczucia, kultury osobistej i takiej wrażliwości też na emocje innych ludzi. Pamiętajmy, że w tej podliczbie mamy dwie dwójki, czyli to jest też empatyczność i czytanie między wierszami. Mistrzowska czwórka kieruje się wyższymi ideami. Stara się w tym być bardzo uczciwa, bardzo prawa, bardzo szlachetna. Jest takim strażnikiem moralności, etyki, właściwego zachowania, bycia fair w stosunku do innych ludzi. 22 to jest osobowość, która może odkryć swoje powołanie w służeniu innym. W tej służbie dla innych ludzi często obierają takie kierunki, takie zawody, w których mogą pomagać tym, którym jest trudniej, tym, którzy zostali postawieni w jakiejś bardzo wyzwaniowej sytuacji życiowej i poczuli w sobie ogromną bezradność. Często 22 to są osoby, które bardzo są wrażliwe na krzywdę dzieci i obierają właśnie takie, wchodzą, angażują się w takie projekty i wybierają takie zawody, dzięki którym mogą pomóc tym, którzy sami sobie nie są w stanie pomóc. Mistrzowska 22 może odkryć w sobie ogromny talent intuicyjności. Nierzadko słyszę od 22, że mają prorocze sny. To jest taka ciekawostka, która pokazuje, że 22 to jest duża intuicyjność i to są takie spontaniczne wglądy. Za chwilę przejdziemy do ciemnej strony 22. Zanim jednak zgłębimy ten temat, możesz polubić ten kanał, aby pozostać ze mną w kontakcie i dostawać regularnie kolejne dawki wiedzy numerologicznej. Mistrzowskie 22 może się borykać z takim problemem jak nadmierna skromność. Ma w sobie dużo pokory, ale ma też w sobie sporo wątpliwości na swój własny temat. Ta pokora, kiedy jest za duża, prowadzi 22 do zbytniego wycofania. Taka osoba nie sięga w życiu po to, czego pragnie. Zwykle staje w kolejce na szarym końcu. Taka postawa życiowa prowadzi do poczucia impasu, niedocenienia i takiej nijakości tego życia, ponieważ czekając, aż życie nas wynagrodzi, aż inni ludzie dostrzegą nas, dostrzegą nasz potencjał, dostrzegą też wartości, jakie możemy wnosić w ten świat, jest oczywiście takim utopijnym sposobem na życie i nie prowadzi nigdy do sukcesu.
Dwudziestki dwójki powinny popracować nad swoim aspektem męskim, aby wyjść z cienia, aby się odważyć, aby pokonać swoją nieśmiałość czy nawet toksyczny wstyd. 22 ma nauczyć się walczyć o swoje. Tym akurat osobowościom nie przychodzi to z dużą łatwością, ponieważ ta ich subtelność, delikatność, kultura osobista często jednocześnie jest dla nich właśnie blokadą. Ich też przywiązanie do zasad, do kultury, do etyki jest tak bardzo mocne, że trudno im czasem z takim rozmachem, przebojowością, odwagą iść przez życie, ponieważ same siebie ciągle kontrolują, czy są w porządku i czy są fair wobec innych ludzi. 22 ma też problemy z domaganiem się, na przykład w pracy od zwierzchników, docenienia w postaci finansowej. Bardzo często spotykałam się z taką sytuacją, że mistrzowskie czwórki nie miały dobrej relacji z pieniędzmi. To znaczy w ich podświadomości było bardzo dużo negatywnych skojarzeń na temat pieniądza, na temat bogactwa, na temat obfitości życiowej. Dlaczego? Ponieważ 22 bardzo będzie dbała o to, aby inni ludzie nie czuli się w jej towarzystwie gorsi, biedniejsi, mniej udolni życiowo. Wtedy 22 wpada w pułapkę samoograniczania. Zaczyna sama sobie podcinać skrzydła, a mogłaby osiągnąć naprawdę dużo, dużo więcej. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć, jak można poradzić sobie na przykład z tym programem samoograniczania, nadmiernej skromności czy wstydliwości, pojaw się na jednym z live'ów, a możesz dowiedzieć się dużo, dużo więcej o swoim potencjale, jak również o tych ciemnych stronach. Możesz też skontaktować się ze mną bezpośrednio, aby zapewnić sobie już taką pracę w kameralnej, bardzo intymnej atmosferze, kiedy możemy zgłębić dużo, dużo więcej tematów dotyczących akurat Ciebie i Twojego życia. Zapraszam serdecznie, Ewa Rok-Żarska.